I władcy wszechświata!
Jestem Adam, książę Eterni, obrońca tajemnic zamku Posępnego Czerepu. To jest Cringer, mój nieustraszony przyjaciel. Niezwykła tajemnicza moc została mi dana w dniu, gdy uniosłem swój magiczny miecz i rzekłem: na potęgę posępnego czerepu! Mocy przybywaj! Cringer stał się potężnym kotem bojowym, a ja He-Manem, najpotężniejszym człowiekiem wszechświata. Jedynie troje naszych przyjaciół zna ten sekret. Czarodziejka, zbrojny rycerz i Orko. Razem strzeżemy zamku posępnego czerepu przed diabelską mocą szkieletora.